Witam Was, raczki. To jest czytanie dla Was na miesiąc listopad. Zobaczmy, co chcą Wam przekazać Wasi opiekunowie duchowi. Na co powinniście zwrócić uwagę w tym miesiącu. O, już wypadło. Spójrzmy. Natura. Odpręż się na łonie natury. Pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę. No dobrze, to zobaczmy jeszcze, co tutaj przestrzeń subtelna ma dla Was do przekazania. Co góra chce Wam przekazać, na co zwrócić uwagę, czym się zająć, co jest ważne w tej chwili w Waszym życiu. Na ten czas. Ratunek. Ratunek. Siódemeczka, bo 16 to jest 1 plus 6. <clears throat> Jesteś zawsze bezpieczny i możesz swobodnie wyrażać siebie. Być może jest Ci potrzebna jakaś pomoc, drogi raczku, i nie wahaj się o nią poprosić, a tym bardziej nie wahaj się przyjąć tej pomocy, tak? Bo właśnie tego teraz potrzebujesz, ponieważ wciąż się rozwijasz. Jeżeli masz kłopoty, to niezależnie od tego, co się dzieje, możesz spodziewać się pomocy z zewnątrz. Musisz jedynie poprosić, a przyjdzie ona do ciebie. Być może musisz poprosić o pomoc fizyczną osobę, być może musisz poprosić o pomoc górę. Jakakolwiek by to nie była forma pomocy, warto o nią poprosić, bo ona do ciebie spłynie. Z góry możesz się, że tak powiem, z tej przestrzeni subtelnej możesz się spodziewać największego wsparcia. Więc nie wahaj się, zadbaj o swoje dobre relacje z górą, a zobaczysz, jak w twoim życiu, niczym za sprawą magii, zaczną się pojawiać nowe rozwiązania, nowe cele <clears throat> i korzystne dla ciebie rozwiązania. Jednym słowem, poproś, a będzie ci dane, <laughs> jak to mówi stara prawda. Dobrze, co jeszcze z tego planu subtelnego pomoże ci tutaj w tej sytuacji? Między światami, nowe kierunki. Zobaczcie, jaka piękna karta. Dużo słońca, dużo światła, dużo kreatywności, dużo pasji w tych nowych kierunkach. To jest karta 12. I tutaj jest życiowa przemiana, kochani. Życiowa przemiana.
To żółwie są bardzo często przedstawiane jako symbol pomostu między niebem a ziemią. To jest duch przewodnik, który wspiera świat i swoich ludzi. Żółwie są niezależne, płyną w różnych kierunkach. Teraz przed Tobą pojawiają się nowe możliwości i one mają wpływ, będą miały wpływ na Twoje życiowe decyzje. Potrzebujesz jedynie cierpliwości. Być może, że czujesz w tej chwili taką blokadę energetyczną i dlatego warto jest, żebyś poprosił o ten rachunek z góry, żeby Cię natchnęło, żeby Ci dało siły, wsparcia, wiary. Martwisz się być może, że dokonasz niewłaściwego wyboru, ale nie martw się, bo z tym totemem żółwia wszystko zmierza we właściwym kierunku, tak? Postaraj się tylko nie czekać zbyt długo ze złapaniem okazji, które pojawią się przed tobą właśnie z tą energią. Zwróć szczególną uwagę, gdzie i w jaki sposób kierujesz swoją osobistą energię, ponieważ możesz prowadzić ją w przeciwnych kierunkach. Koniec końców, podobnie jak żółw morski, możliwe, że będziesz musiał się poddać, pozwolić swojej duszy na swobodną wędrówkę i dryfować po prostu na falach życia, tak jak to robi żółw w morzu czy w oceanie. Bardzo pięknie, dużo powietrza jest tutaj. Ta natura i ta przestrzeń oceaniczna daje taki duży, duży potencjał przestrzeni, tak, do zagospodarowania. Dobrze, zobaczmy, jakie energie będą Ci towarzyszyć w listopadzie, drogi raczku. Zobacz, nowe początki. Mamy pazia monet, czyli nowe możliwości, nowe kierunki, nowe rozpoznania, super. Co będzie dla Ciebie w takim razie wyzwaniem? Co będzie do przepracowania? No właśnie, kochani moi, zyskanie bezpieczeństwa finansowego, materialnego. Te nowe początki będą z tym związane. Będziecie budować swoją stabilność, tak? Materialną. Pierwsza część miesiąca. Pięknie, koło fortuny. Czyli zobaczcie, przychodzą do Was zmiany, przychodzą do Was zmiany, które są niezależne po prostu od Was. Tak, góra kieruje Waszym przeznaczeniem. Nie traćcie czasu, uchwyćcie ten moment, bo te koło fortuny przynosi Wam zmianę na lepsze, tak? Przede wszystkim. Co mamy w drugiej połowie miesiąca?
Sprawiedliwość. Pięknie, czyli jak sobie pościeliłeś, tak się wyśpisz, drogi raczku. Przychodzi wyrównanie, przychodzi sprawiedliwość, przychodzi nagroda za to, za pracę, którą włożyłeś do tej pory w jakiś projekt czy w siebie. Co cię może miło zaskoczyć? 7 mieczy. Co cię może miło zaskoczyć? Coś, co było przed tobą ukryte, utajone, coś, co było w niedopowiedzeniu, teraz może zobaczyć światło dzienne. Coś, o czym myślałeś do tej pory w takich schematach standardowych, może uzyskać nowe światło, nowy pomysł, nowe innowacje, tak? Fajnie, jeszcze sobie dopowiemy później do tej karty, na co trzeba uważać w tym miesiącu. No właśnie, nie rozkminiać przeszłości, nie siedzieć w przeszłości. To, co się już rozlało, co się już stało, jest nie do odtworzenia i nie ma sensu temu poświęcać dalej swojego czasu i energii. Żyjcie tu i teraz, łapcie te szanse, nie koncentrujcie się na przeszłości, na przykrościach, które was spotkały, albo na też rozkminianiu takiego, może gdybym zrobił inaczej, byłoby lepiej, a gdybym zrobił tak, to może byłoby tak. To jest w tej chwili nieistotne i nieważne. Nie traćcie energii na zajmowanie się przeszłością. Przeszłość nie buduje waszej przyszłości. Waszą przyszłość buduje tu i teraz. I to jest najważniejsze. Co w finansach? Pięknie, działacie, wierzycie w siebie, działacie z pasją, jesteście pełni inspiracji, pełni nowych pomysłów, pełni wiary w siebie i to jest cudowne. To jest cudowne. Pięknie. Bardzo silna energia, mocna takiego pójścia do przodu, za sztosem, za ciosem. W miłości praca, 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 praca nad czymś, nad związkiem, nad znajomościami, nad czymś nowym, co może przyjdzie. Być może ta miłość się objawi w pracy, w drużynie, z którą pracujesz, wśród osób, z którymi będziesz pracował nad jakimś projektem. Być może stąd tutaj przyjdzie jakieś olśnienie, też sobie dopowiemy do tego. Co do Ciebie biegnie z otoczenia? Król buław. Pięknie. <clears throat> Osoba pewna siebie, która może być spod znaku lwa, może być spod znaku strzelca lub barana. Bardzo silna osobowość, wierząca w siebie, może nawet trochę taka próżna, <laughs> może opowiadać o sobie, że dla niego wszystko to jest pikuś i wszystko jest łatwe do osiągnięcia. Ale to jest też przy tej, zobaczcie, tutaj w ogóle jest para. Widzicie?
Ja myślę, że w tej pracy coś się tutaj wydarzy, coś zaiskrzy pięknego. No dobra, jaka jest rada? Cesarzowa, ciesz się tym, co masz, ciesz się tym, co otrzymałeś, korzystaj z tego. Dziel się też z innymi tym, co posiadasz, być może swoimi umiejętnościami. W cesarzowej jest rozkwit, jest uzdrowienie, jest komfort, jest dobrobyt, jest obfitość przede wszystkim, tak? Więc ciesz się tą obfitością. I wynik? No właśnie, rozpoczynasz coś nowego, zakończasz stary cykl życia i rozpoczynasz coś absolutnie wspaniałego, interesującego, nowego. Być może to jest nowa praca, nowa miłość, nowy początek. Tu jest powrót sił witalnych, powrót wiary w siebie, powrót szczęśliwych zbiegów okoliczności. Tu jest być może podróż nawet w świat, tak? Ruszenie do przodu, nawet fizyczne takie, nie tylko mentalne. <clears throat> Dobra, dopowiadamy sobie. Czego dotyczy sprawiedliwość? No właśnie, tej królowej buław, którą tu mamy w pracy. Fajnie, czyli wysiłek, który włożyłeś w to, żeby, drogi raku, być, że tak powiem, w ferworze zajęć, w pasji, w działalnościach, które cię inspirują, które dają ci radość. Praca, którą włożyłeś, zostanie teraz wynagrodzona, tak? Będą ci oferowane jakieś nowe pomysły. Dlaczego siódemka mieczy jest twoją szansą? Jest czymś, co cię mile zaskoczy? No właśnie, ktoś tutaj ci przyniesie jakieś wiadomości, które do tej pory były w ukryciu przed tobą. Nie wiedziałeś o tym, a tu przychodzi król pentakli, stabilizacja, konkret, bezpieczeństwo finansowe, tak? Stabilizacja. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. Być może to jakaś propozycja też od twojego szefa, z którą on się już od dawna namierzał, ale jeszcze ci tego nie powiedział. W pięciu kielichach, czyli w tych ostrzeżeniach, masz być cierpliwy, nie rozkminiać przeszłości, tak? Nie skupiać się na tym, co było, tylko budować teraźniejszość. Zgłębić, jak gdyby troszeczkę wgłębić się w siebie introwertycznie i tam szukać światła do swojej gwiazdy, do swoich marzeń. Nie trać energii właśnie na na przekierowywanie jej na przeszłość, tak? Tylko na tu i teraz. Dobrze, co z tą miłością? No, tutaj ewentualnie no, kariera, praca. Rusza coś do przodu, moi kochani, i to z przytupem, z przytupem. 7 buław. Siódemki, siódemki, siódemka, tu siódemka, tu siódemki. Coś szczęśliwego, magicznego tu do Was zmierza, moi kochani. Tak, absolutnie. I to przyspiesza bardzo, bo mamy i 8 buław, i rydwan. To są dwie energie, które po prostu są bardzo szybkie, gwałtowne, duże komunikacje, spotkania, rozmowy i takie być może z dyskusji nad jakimiś pomysłami w pracy okaże się, że ktoś tutaj jest bardzo, bardzo Ci przychylny i spodoba Ci się to bardzo. Kto to jest król buław? Spełnienie Twoich marzeń. <laughs> Ale fajnie. Och, i tu będzie ogromna fascynacja też erotyczna, fizyczna. Pięknie. Ktoś, kto będzie Twoim mentorem, Twoim takim no, nauczycielem, mistrzem. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. I zobaczmy jeszcze tylko ten świat na wyjściu. Tak, tu jest duża stabilizacja, uziemienie, pewność siebie, gdzie jesteś. No i zobaczcie ponownie świat. Tu już nie będę więcej pytać, bo karty mówią świat to świat. Prowadzi do stabilizacji finansowej, materialnej. Korzystaj z tego, dziel się tym, twórz, bądź płodna, bądź płodny w sensie pomysłów i nowych możliwości. Korzystaj z tego, dziel się tym z innymi, tak? I dawaj opiekę innym. I tu jest też piękne połączenie z naturą, z tym, co tutaj macie właśnie w przekazie od swoich opiekunów duchowych. Natura będzie waszym, że tak powiem, wsparciem. Zwierzęta, rośliny, piękno tej planety. Zobaczycie świat jak gdyby w ich całej krasie i to was będzie uziemiało, budowało i powodowało tą stabilność materialną. To jest bardzo dużo takiej stabilności materialnej też, fizycznej, namacalnej. Super. Bardzo pięknie. Dziękuję Wam bardzo, raczki. Tyle dla Was ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie i wszystkiego dobrego w tym nowym miesiącu. Pa!